Dzień dobry rodzice, dzień dobry dzieci. Chciałam dzisiaj krótko opowiedzieć o tym, co to znaczy być osobą rezylientną, ponieważ tego uczymy na naszym pierwszym module kursu SOWARD Skills Mistrz Rezyliencji. Rezyliencja to jest takie słowo z języka angielskiego i może brzmieć trochę obco, natomiast nie znaczy to nic innego, jak po prostu być osobą odporną, w tym odporną psychicznie. Na pierwszej lekcji pokazuję dzieciom drzewo. Drzewo, które rośnie w różnych warunkach. Całe jego otoczenie jest podzielone na cztery różne ćwiartki i w każdej panuje inna pogoda. W jednej ćwiartce jest słońce, w drugiej jest deszcz, w trzeciej jest trawa ładna, zielona, odżywiona, a w czwartej korzenie drzewa idą w wysuszoną glebę, jest susza. Dzieciom tłumaczę, że być rezylientnym, czyli inaczej być odpornym, to jest jak być jak to drzewo, czyli być zdrowym i silnym, niezależnie od tego, jakie warunki panują wokół nas. Na każdej lekcji powtarzamy, jakie elementy składają się na to, aby być odpornym. A są to posiadanie zdrowych nawyków. Na każdych zajęciach powtarzamy, jakie to są zdrowe nawyki. Zdrowe nawyki są to na przykład zdrowa dieta, odpowiednia ilość snu oraz picie wody. Bycie aktywnym fizycznie, czyli uprawianie sportu. Osoba odporna również dużo się śmieje, czyli ma poczucie humoru. Ma pozytywne nastawienie do świata i do wyzwań, co ćwiczymy również z dziećmi na naszych zajęciach, jak w trudnych sytuacjach odnajdywać również pozytywne strony, dzięki temu lepiej sobie z nimi radzić. To jest zdolność do rozwiązywania problemów. Dzieci same potrafią wskazać, jakie miały problemy w ciągu dnia i jak doszły do ich rozwiązania. To są zdrowe relacje. Posiadanie przyjaciół również wpływa na to, że jesteśmy odporni. Dzieci też same na zajęciach przyznają, że jak jest trudno i jest smutno, to wystarczy porozmawiać z przyjacielem i od razu na pewno znajdzie się jakieś rozwiązanie. To jest również bycie pewnym siebie. Pewność siebie kształtowana jest między innymi przez to, czy samych siebie lubimy i samych siebie kochamy. Takie ćwiczenia robimy na naszych zajęciach, gdzie dzieci muszą wymienić na przykład trzy rzeczy, które w sobie kochają. Kiedy się robi pierwszy raz to ćwiczenie, to się okazuje, że wcale ono nie jest takie proste. Spróbujcie o samym sobie powiedzieć, jakie trzy rzeczy w sobie kochacie.
Na bycie odpornym również ma wpływ to, czy kontrolujemy stres. Dzieci często mówią o tym, że odczuwają stres, czy to przed sprawdzianami, czy to w ogóle w szkole, albo w innych sytuacjach, jak na przykład zawody albo konkursy. Elementem bycia odpornym, który łączy się z kontrolowaniem stresu, jest uważność. Na każdych zajęciach z mistrza rezyliencji robimy z dziećmi ćwiczenia oddechowe. Dzieci wiedzą, że głęboki oddech to jest uzdrawiający oddech i pozwala on i rozładować stres, kontrolować go, ale również uspokoić się, że głęboki oddech także pomaga dzieciom w zasypianiu. Osoba rezylientna, osoba odporna również jest świadoma własnych emocji. Emocjom poświęcony jest cały drugi moduł kursu SOWARD Skills, czyli Mistrz Emocji. Więc wszystkie te cechy ćwiczymy z dziećmi w module Mistrz Rezyliencji. A czy wy chcielibyście jeszcze coś do tego dodać? Jaki macie przepis na to, żeby być odpornym?